Serwus muzykancie, cieszę się, że wszedłeś na tą stronę, że oglądasz to wideo, a to znaczy, że chcesz nauczyć się grać na akordeonie klawiszowym od podstaw lub wracasz po latach przerwy do gry. Mówią na mnie Belfer Gofer i prowadzę Akademię Muzykanta od 2021 roku. Nie wiem, jak tu trafiłeś, kto Ci powiedział o mnie i Akademii Muzykanta, ale to jest jedyna rzecz, jaką zajmuję się w internecie. Teraz tak, jeżeli jesteś na głównej stronie platformy szkoleniowej, czyli na online.akademiamuzykanta.pl, to gdzieś obok tutaj masz do wyboru kursy na akordeon od podstaw. Na przykład pakiet startowy, rozruchowy na akordeon, takie podstawy na akordeonie. Jeżeli chcesz zacząć od zera, to bez tego nie ruszymy, musisz go mieć. Jest też kurs, jak połączyć ręce na akordeonie. Taki problem z pewnością pojawi się u Ciebie, gdy zaczniesz się uczyć grać na akordeonie. Jak grać akordami na akordeonie od podstaw, jak basować na akordeonie, także od zupełnych podstaw. Jest też kurs od podstaw, jak zagrać gamy durowe dla prawej ręki wraz z nauką miechowania i całą teorią tu na tej tablicy. Każdy kurs można zacząć w dowolnej kolejności, a jeżeli masz wątpliwości, od czego zacząć, napisz do mnie przez kontakt tu na górze na stronie, jeżeli jesteś, lub na maila. Jeżeli nie chcesz się uczyć grać na akordeonie, tylko od razu chcesz grać piosenki, czyli tak jak dzieci najpierw uczą się mówić, a później dopiero poznają gramatykę, to wybierz dostęp, tak jak w abonamencie, do opracowań piosenek na akordeon, gdzie krok po kroku na krótkich filmach instruktażowych pokażę Ci, jak od zera zacząć grać piosenki, nie znając na początku nawet podstawowych zasad muzyki, które z pewnością poznasz po drodze. Wiele osób nauczyło się przy okazji tym sposobem nut. Tak jeszcze w kwestii organizacyjnej, co poniedziałek jest rozruch z Belfrem Gofrem gdzieś na Facebooku, na YouTube i akordeonem, czyli mała wskazówka, na co zwrócić uwagę w danym tygodniu. Co piątek jest piątkowa spowiedź u Belfra Gofra i akordeonu i z gry na akordeonie, czyli czy nie ominęłeś jakiejś zaplanowanej próby z akordeonem. W niedzielę są zawsze motywacyjne kazania Belfra Gofra o akordeonie. Są to jakieś historie, które przekładają się na grę na akordeonie, ale te już są zarezerwowane tylko dla kursantów, są na platformie szkoleniowej. Co mogę Ci obiecać? Mogę Ci obiecać, że będę Cię motywować do gry na akordeonie. Czego nie mogę Ci obiecać? Że Ci się uda nauczyć, bo nie mogę Ci obiecać czegoś, na co nie mam wpływu. Wielu osobom się udało, grają dzisiaj na akordeonie, a kilku osobom się nie powiodło i dali sobie po prostu spokój. Także to wszystko. Jak masz jakieś ostatnie pytania, nie wiesz dalej od czego zacząć, zanim aktywujesz jakiś kurs, to pisz. Przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz.